Witam Cię serdecznie. E, moja żona zaprosiła mnie do projektu Przemienieni, abym e, powiedział historię swojego życia, jak spotkałem Boga i jak Bóg zmienił moje życie. Więc e, chciałem Ci powiedzieć krótko, jak było i, i jak jest po. Więc było, moje życie było trudne. Generalnie dzieciństwo miałem dobre, dobrych rodziców miałem, ale później zaczęło się sypać, zacząłem pić, popadłem w alkoholizm, dziesięć lat alkoholizmu, dziesięć lat po prostu takiego udawania, że jest fajnie, że jest dobrze, że jestem zadowolony ze swojego życia, że jestem wesoły, że jestem duszą towarzystwa i tego typu historie. Ale w środku była pustka, w środku była potrzeba miłości, akceptacji, w środku było odrzucenie. Ale przyszedł taki moment, że ktoś powiedział mi Ewangelię o zbawieniu z łaski, ktoś powiedział mi o tym, że Bóg jest dobry, że Bóg mnie kocha, że Bóg mnie akceptuje takiego, jakim jestem. Ja zawsze myślałem, że muszę, musiałbym się zmienić, żeby przyjść do Boga. On powiedział, że to nieprawda. Przyjdź do Boga taki, jaki jesteś. On ciebie chce zmienić na swój kształt, On ma swój sposób. Więc gdy usłyszałem, że zbawienie jest z łaski za darmo, generalnie podobała mi się ta nowina. Ewangelia to jest dobra nowina. Dobra nowina charakteryzuje się tym, że jest dobra, więc ona była dobra. Przychodzę do Boga taki, jaki jestem, On mnie zbawia. Skasowane są wszystkie moje grzechy. Zamieniam swoje grzechy, swoje zło, całe swoje, cały swój brud zamieniam na Jego czystość, zamieniam na Jego sprawiedliwość. Przyjmuję to wszystko z łaski, za darmo. Więc, więc zrobiłem to, głupotą byłoby w moim rozumieniu nie, nie przyjąć takiej Ewangelii. Więc gdy powierzyłem swoje życie Jezusowi, wszystko zaczęło się zmieniać. Pojechałem na obóz chrześcijański, zostałem e, ochrzczony Duchem Świętym, napełniony Duchem Świętym, zostałem uzdrowiony, zostałem uwolniony od alkoholizmu, od papierosów, od przeklinania, od oszukiwania, od wszystkich starych rzeczy. Zostałem uwolniony, stałem się nowym człowiekiem. Miałem nowy cel, zafascynowałem się Jezusem, e, miałem zupełnie no, nową perspektywę na życie, po prostu polubiłem ludzi, e, zacząłem im opowiadać, jak Bóg szybko może zmienić życie człowieka. Miałem mnóstwo kolegów, którzy mieli, którzy mieli podobne problemy do moich, ale generalnie mm, ludzie nie chcą, nie chcieli tego słuchać. Być może za dużo o tym mówiłem. E, Dzisiaj mam Jestem jakby, myślę, że już dwadzieścia siedem lat człowiekiem wierzącym, człowiekiem, który podąża za Jezusem. Moje życie ma sens, moje życie ma cel. Kocham Boga, kocham to, co kocha Bóg najbardziej. Bóg najbardziej kocha ludzi na tym świecie. Chcę ci powiedzieć, że tylko człowiek dla Boga ma wartość na tym świecie i gdybyś był jedynym na świecie człowiekiem, który potrzebowałby zbawienia, Jezus Chrystus zstąpiłby na ziemię, urodziłby się jako dziecko, przeżyłby trzydzieści trzy lata i umarłby za ciebie na krzyżu, aby zbawić ciebie, aby uwolnić ciebie od twojego grzechu, żebyś mógł być z Nim na wieczność. Generalnie celem wiary jest po to, abyś mógł zbawić swoją duszę, aby zachować duszę na wieczność, aby zachować wszystko to, co przeżyłeś i przez śmierć przejść z tym do wieczności i wieczność spędzić z Bogiem w wiecznej radości, w spokoju, w innym ciele, w ciele, które nie będziesz podatne na choroby, na ból, na smutek, na, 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 na grzech, na, na różne inne tego, tego typu rzeczy. To Bóg zaplanował dla nas. Bóg jest dobry i tylko dobry. Błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa. Bądź błogosławiony przez Jego miłość. Dziękuję Ci, że poświęciłeś mi kilka minut. Do zobaczenia.